Hej kochani, witam Was w drugim sezonie kanału Pijana Morana. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, wejdź na patronite.pl/Morana blog słowiański. Usiądźcie przy mnie, przy ciepłym ogniu ogniska. Niech otuli was blask swarożyca. Będę snuć opowieść o tym, jak to z tą swaćbą jest. Miód? Dziękuję. Niech ukoi stare, spierzchnięte usta, rozwiąże język, płucze gardło. No już, zbierzcie się wszyscy w kupę i posłuchajcie, jak to było. A było to dawno, dawno temu. Albo i nie tak dawno, bo jak to z babką pogada, to się nie dowie, bo to wszystko jeszcze po wsiach bywało. No to siadajcie, ludziska, i posłuchajcie, jak to Wojsława do zamęścia szła. Piękna jak świt, zadziorna jak jaskółka. A że dojrzała i rumiana, to i swachy się zaczęły. Swaćba to nie żarty, ino święta sprawa. To i śmiechu było co niemiara. W każdym razie było to w czasach, gdy miód lał się strumieniem, a swać nie była tylko obrzędem, ale i przygodą. Ano panie, jak jest zgoda, to i swaćba się ułoży. Ale jak przy stole chłop zgada z duchem, a babka z kapłanem się przekomarza, to wiadomo, że wesele to nie wesele, tylko targowisko z zaświatów. Wojsława, dziewoja jak łania, córka Bożysławy i Władysława Kobyły, zwanego tak nie bez przyczyny, bo końmi pachniał od urodzenia. A że dziewucha dorodna, to i matka zaczęła szeptać, że czas po swatów posłać. Przychodzą dziewosłęby, dwóch wiejskich kombinatorów, znanych z tego, że raz już sukę za męża chcieli wydać, jak dobrze się zapili. Przedstawiają się jako profesjonalne swaty. Choć jeden ma gąbę zalaną, a drugi zapomniał imienia panny młodej.
My tu w imieniu Lecha, tego od grodu.
A czego chcecie?
A jałówkę byśmy wzięli, znaczy pannę, żebyście ją dali temu naszemu młodemu. Jaromir to kawaler wydatny i umie przynieść drewno bez drzazgi. Owies młóci i jeszcze śpiewa.
A co mi po tym, że wydatny, jak siana nie skosi i cebuli nie odróżni od rzepy?
No, jak to w Bronowicach. Znów junacy swoje, kmiecie swoje, a Wojsława patrzy, który przyniósł kożuch. Zamieszanie, negocjacje, dowcipy, próby przekupstwa jajkami i miodem. Ostatecznie matka daje zgodę, ale pod warunkiem, że chłopak przyniesie wiano. I to nie byle jakie. Musi być kożuch, dzban miodu i kogut, co śpiewa pieśni przepiękne, bo i wyrzęda niemała. Po opatrach w domu kawalera targ został dobity i rózga weselna przygotowana. Mać młodym pobłogosławiła i na kołaczu dłonie ich związała posłowie, głaszcząc córkę czule po liczku rumianym. Hej, tańcujże, panno, tańcuj, zanim ci chustę założą.
Hej, tańczujże, panno, tańcuj, zanim ci chustę założą.
Dzień swaćby nadszedł. Słońce świeciło, jakby sam Swaróg z nieba się uśmiechał. A kapłan Żegota, znany z tego, że śluby dawał szybciej niż zdążył miód wypić, już czekał pod dębem z ogniem świętym i ziołami.
Miłość to ogień, co grzeje i parzy. Ale jak nie masz drewna, to zimno.
Rzekł, ręce zacierając, myśląc już o biesiadzie. Ale cóż to? Podczas rytuału pojawiła się zjawa prababki Wojsławy. Dziad z wiankiem na głowie mówi. Nie za tego, nie za tego. Ten chłop jak barszcz bez buraków.
A kto dziady na swaćbę prosi? Oni posłowie.
Kapłan niezrażony odprawia rytuał. Niejedno już w swoim długim życiu widział. Modły do Mokoszy, Peruna i Jaryły uskutecznia. Para młoda stoi na runie pod dębem. Wokół święte zioła. Lubczyk, kłobuczki i rutka.
Czy ty, Wojsławo, bierzesz sobie tego to Jaromira, choćby ci ryby nie łowił, choćby ci z łoża spadł, choćby miał matkę wiecznie w gościach?
Ale ryby to na pewno łowi.
Nie wiadomo.
Jak nie będzie łowił, to go do wody wsadzę.
Wspólna nauka to podstawa związku.
Kapłan błogosławi. Podnosi ręce i wzywa bogów, żeby na młodych okiem łaskawym pojrzeli.
Niechaj Mokosz chroni wasze obejście i dba o dobrobyt. Jaryło da płodność i liczne potomstwo, a Perun opiekun przysiąg i prawa, piorunem zwiąże duszę.
Rzekł Żegota, obrzęd święty kończąc.
A teraz najważniejsze. Sadzanie młodych na kożuchu. I to nie byle jakim. Po pradziadzie, który w nim 3 wojny przespał. Odzienie odwrócone włosiem do góry, jak tradycja nakazuje, żeby życie było miękkie, nie jak u mojej teściowej. Wnosi się kożuch wielki, tłusty, jeszcze paruje. Symbol trwałości, ciepła, ale przede wszystkim płodności. Wojsława i Jaromir siadają. Cały ród śpiewa pieśń o tym, jak prababkę wydali za grabarza. Duch kiwa głową, a zza pieca wychodzi widmo. Ale to tylko spity wujek w prześcieradle, który utknął w kominie.
Siadamy? A siedźcie, póki nie spadniecie.
Kożuch zaczyna się zsuwać z ławy. Jaromir łapie się babci, babcia łapie się wołu, wół rusza. Kapłan spada z kamienia, a swaty zacierają ręce. To znak, wielki znak.
To znak! Oni razem upadli, to i razem wstaną.
Zakrzyknął swat Paciorek podniecony. <laughs> Jakby ci przyszło spać z takim, to też byś spadła. Gdy rytuały się dokonały, pora była na ucztę i oczepiny. Pannę trzeba postrzyc i już prawdziwą gospodynię mężowi oddać. Wesołkowie grajta! Goście zajadają pod płomyki, kaszę z sadłem, miód leje się strumieniem, a duch prababki tylko sępi kiszkę z pieca. Kapela przygrywa na fujarkach i bębnie z bębna, wiadra sklepek. Moja miła, teraz czas na oczepiny. Zdejm wianek, włóż chustę. Teraz już nie dziewka, teraz mężata. Swachy już się zebrały. A czy mogę jeszcze pomyśleć? Smutek żegnać się z warkoczem. Oj, chmielu, chmielu, co żeś ty zrobił, żeś dziewce wolność na zawsze zgubił? Młoduchę sadzają na dzieży, zdejmują wianek, zakładają chustę. Teściowa opowiada 27 złotych zasad życia w rodzinie. W tym nie wchodź mu do spiżarki, bo schowa napitki. Weselnicy się śmieją. Pani na grodzie by chciała, żeby śpiewka doniosła była, a tu przecież idzie przyśpiewka, oj chmielu, chmielu. Pochmielcie młodzi.
Jak się lud bawi, to i bogowie patrzą przychylnie, nawet Perun nogą tupnie w wyraju.
Komentuje wesoło kapłan i następują zabawy. A kto szybciej obierze cebulę bez płaczu, a to rzucanie wieńcem w kierunku sąsiadki, zawsze trafia w te, co się czepiały. To taniec z miotłą brzozową, która wybiera, kto pójdzie gary zmywać po weselu. To picie wody z czosnkiem i lizanie drewnianego fallusa. A wszystko na płodność i zdrowie. I jak to bywa, jak chłop za babę idzie, duchy wyłażą, swaty kłamią, kożuch się pali, ale na końcu para trzyma się za ręce i w oczy spoziera. Pilnujże go, Wojsławo, bo nawet Perun nie upilnuje chłopa z dzbanem. A chłop jak woda, jak nie przypilnujesz, to ci przez palce przeleci. Niechaj każdy, kto kożuch w domu ma, wie, że to nie tylko futro, to pamięć przodków, duchy swaćby i sianko szczęścia pod siedzeniem. I jak to Wojsława wyszła za mąż, a Jaromir nie uciekł, a wianuszek swadziebny wisi w chacie w świętym kącie, jak relikwia najświętsza. A jak ktoś powie, że swać to tylko ślub, to niech przyjedzie do naszej wioski. My mu pokażemy, co znaczy prawdziwa zabawa.
Syreckiej puszczy stoi dom wyniosły z ojca, dziada i pradziada kurp się tutaj wrosły.
Jednej kurcy wódce będzie koniec świata.